Witajcie na moim kanale. Jeśli lubicie jedzenie typu fast food, to mam dla Was fajny przepis na łagodne nuggetsy jak z KFC. Przed obejrzeniem filmiku zasubskrybuj proszę mój kanał, za co będę bardzo wdzięczna. Do przygotowania nuggetsów potrzebne będą nam oczywiście filety z kurczaka. Ja już je umyłam, osuszyłam i kroję je wzdłuż w takie paseczki 2-3 cm. Pokrojone filety doprawiam solą, pieprzem oraz słodką papryką. Wszystko mieszam i wstawiam do lodówki na około godzinę, tak żeby nam się przegryzły smaki. W osobnej miseczce przygotowuję ciasto jak na naleśniki. Do panierki użyłam mąki, ale kukurydzianej. Dodałam jedno jajko oraz szklankę mleka. Ciasto wyjdzie nam dosyć gęste, ale takie właśnie ma być. Doprawiam je również przyprawami. Dałam łyżeczkę soli, łyżeczkę ziół prowansalskich, łyżeczkę czosnku granulowanego oraz słodką paprykę. Oczywiście możecie dać ostrą paprykę oraz sporą ilość pieprzu, jeśli lubicie nuggetsy w wersji na ostro. Do panierki będą nam również potrzebne płatki kukurydziane, które wcześniej trochę zgniotłam. Możecie to zrobić tłuczkiem lub po prostu rozgnieść je w ręku. Przyprawione filety obtaczam następująco. Najpierw w cieście naleśnikowym, a potem w płatkach kukurydzianych. Obtaczam kilka naraz, tak żeby jedną partię można było smażyć równomiernie na patelni. Nuggetsy smażymy oczywiście na rozgrzanym oleju, na średnim ogniu, z dwóch stron, do uzyskania złotego koloru. Po usmażeniu odkładam nuggetsy na ręcznik papierowy, by odsączyć je z nadmiaru tłuszczu. I w zasadzie danie mamy już gotowe.
Jak widzicie, jest to prosty przepis, szybki i łatwy w wykonaniu. Nuggetsy podajemy ze swoim ulubionym sosem. Jest to fajne danie, które można podać w formie obiadu, na święta lub jakiejś imprezie. Spróbujcie sami wykonać i dajcie znać w komentarzach, jak Wam smakowało. Nie zapomnijcie również zasubskrybować. Cały przepis oraz link do mojego bloga znajdziecie zawsze pod filmem. Smacznego!